Hej, hej, siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Dragon Ball Xenoverse, dodatku DLC, czyli serii czy sagi GT. I ostatnio zacięliśmy się na właśnie potworze, Baby Potwór, w postaci tej małpy. I jakoś sobie tak teraz pogrywałem, mówię, a zobaczę, jak na niego technikę jakąś wypracuję sobie na odcinek. I udało mi się go pokonać w sumie tym, co prawda ultrabombowcem, jak go osłabiłem, ale sęk w tym, jak go osłabić najlepiej. No nie wiem, ja wam zaraz pokażę, bo chyba, mam nadzieję, że walka się nie skończy, bo tutaj zaczęła się jakaś gadka między Son Goku a Baby Potworem. Mam nadzieję, że zaraz się walka nie skończy, tylko będziemy musieli mu zbić całkowicie to zdrowie. Zobaczcie, jak mu malutko zostało, także być może to zbijanie kondycji do tego, żeby go osłabić i dojść do jego zdrowia. Być może pokażę wam, jak to robiłem, bo warto się trzymać z daleka od tego potwora. W sumie z drugiej strony on jest jak powolny i widać, jakie ataki zamierza wystosować, więc też łatwo to ominąć.
組むことね えだろ。地球？
<clears throat>
そんな連中ど う なろうとしたこ とか。
To jest taka szarża, warto jej unikać. A nie...
ずいぶん自分勝手な 野 郎だな。
O! Myślałem, że już we mnie wleci.
くらえだけは許さねえぞ。
O, tego nie widziałem. Coś nowego. Tego naprawdę nie widziałem. No... Ej! O, myślałem, że się coś skończyło. Dobra. Ja ogólnie robiłem to tak, że ładowałem w niego... Oj, się na mnie sfokusował. Ja ogólnie robiłem to tak, że ładowałem w niego działem czosnkowym. I nie mam zielonego za bardzo pojęcia, kiedy wchodziły mu obrażenia bardzo duże. O właśnie, zobaczcie, w tym momencie, jakie duże obrażenia mu weszły, a na przykład teraz, no niekoniecznie, prawda? I można by było się tak na niego... Oj, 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 że... I teraz można go dobić jednym hitem. Fajnie. Tak, że działo czosnkowe bardzo dobrze działało na zbijanie jego kondycji, tylko trzeba było trafić. Nie wiem w co dokładnie. <clears throat> No ale tak walka właśnie przebiegała.
い いよ、も うバッチリだ。
Ranga A nawet nie najgorzej.
もうほとんど教えることはないんじゃないかな。
Także zbijanie kondycji działem czosnkowym, a później albo można było go układać z pięści, albo jakimiś mocnymi atakami. Ja mu zasponsorowałem dwa razy ultrabombowiec i on był na 3 razem z tym. Ale tutaj był jeden cios, także nie jest źle. Dobra, lecimy dalej w tej fabule. <clears throat> Przepraszam od razu za mój wygląd i głos, ale jestem chory, także.
なんだ
まずい、ワームホールです。一旦戻ってきてください。ワームホールの行方を追いましょう。
ちょっと待ってくれ。パンを守ってくれてありがとな。また会えるような気もするけど。じゃあな。
Czyli Baby Vegetę zabrał ktoś do portalu.
お 帰りなさい。
<clears throat> Może się dowiemy kto.
お 疲れ様でした。ベビーを追い詰めたところでワームホールとは、また厄介なことになりそうです。次の巻物はまた俺が調べておきます。ええ、そろそろ慣れてきましたよ。人ってこうして成長していくんですね。
No i jakie kolejne zadanie <clears throat> mi zasponsorujesz, Trąg? A, to ty cały czas, tak? No dobrze, to u ciebie mamy te zadania.
こ ん にちは。
Chyba znalazł zwój. Czy chcesz mu pomóc? Jasne, że chcę mu pomóc, oczywiście, że tak. <clears throat> Zobaczymy, kto jest następnym zagrożeniem.
巻物見つけ、ベビー、あいつは危険です。くれぐれも気を。
そうね。トランクスまで操るような恐ろしい敵だものね。
ええ。
まあトランクスはドミグラにも操られてたけど。
ドミグラの時は確かに俺でしたけど、この俺は俺じゃない別の俺で。
俺じゃ ない別の俺って、それ結局俺ってことじゃないの？
Tak, tak.
それはそうかもしれませんけど、もう俺のことはどうでもいいじゃないですか。
Już się tak nie sprzeczajcie. Co jest problemem?
はい、この巻物に異変が起きていました。すぐに向かってください。
トランクス、今ごまかしたでしょ。
<laughs> Dobra, kto będzie teraz problemem? <clears throat> Moim problemem. Kogo trzeba będzie zabić? Panika, połączenie zaświatów i ziemi. Pokonać 20 wrogów. Mam nadzieję, że mam określoną ilość, dobrą ilość, dużą ilość kapsułek leczniczych. A, tych gości muszę pokonać. Pewnie będą silniejsi niż w zwykłej sadze Z. Znając życie. Wow, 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 Jezu, ile ich tu jest naraz.
この 歴 史では地球と地獄がつながって大パニックが起きています。
Ej, panowie.
なんだお前。
No serio?
お前も他の奴らみたいに。
とか叫びながら逃げなくていいの。
Dobra, mam lekki problem.
ええ、や る気か。
Dobra, zobaczmy, jak będą chcieli do mnie podchodzić w tym momencie.
なら俺 た ちが相手 してやる。
Wiem, że to jest wasz ulubiony cios. No i dwóch padło. I to mi się podoba. Nie będą mi tutaj, kurde, ten też jest KO. <clears throat> A ich będzie tutaj przychodziło cały czas taka sama ilość, nie? Kurde, nie mam kondycji za bardzo. Nie mogę uciekać. O! Nie trafiłem. Nie mam energii, nie mam kondycji. Oni za dużo mi życie nie zabierają, ale jednak potrafią zdenerwować. Dobra, a z... Oj, ej, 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 kolego! Ja bym chciał ci zasponsorować dział czosnkowy. Co ty na to? Vegeta się na pewno ucieszy. Bo to jest jego atak w końcu. Kurde! Ej, nie mogę się... What the No nie wierzę. Naprawdę. Panowie, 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 panowie. Panowie, bo mnie coś tutaj zaczyna denerwować, nie? Mianowicie wy. Noż. Noż w mordę nożem, no. A jakbym się... Aha. Wy tak sobie pogrywacie. Dobra, mam was gdzieś. <clears throat> No chodźcie. Takie kozaki jesteście? Tak bardzo chcecie do mnie przyjść? Chodźcie, zapraszam, jak najbliżej. Z pierwszego rzędu wszystko widzicie? O tak. Z pierwszego rzędu wszystko widzicie? Jeszcze raz mogę wam to zasponsorować. I co?
さっきの 話ですけど、俺じゃな い 別の俺っていうのはですね、昔、俺がタイムマシンで時間移動してしまったことで、歴史が増えてしまったことがあるんですけど、その、俺が増やしてしまった歴史の俺が、そっちでベビーに操られたトランクスで、今こう してあなたに話 しかけている俺は、そっちの世界にタイムマシンで移動した方のトランクスなんですよ。
I trzech out. Kurde, ja nie mogę ich w ogóle zrobić im jakichkolwiek obrażeń. Dziękuję. Jak się skubaniec broni?
だ から、確 か に そっち の 俺も俺 なんですけど、でも俺ではなくて、
Dobra, dobra, dobra. Już, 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 dajcie sobie na luz. Dajcie sobie na luz. <clears throat> Możecie się odstosunkować ode mnie, nie wiem, znaleźć sobie inną
今はどうでもいいですよね。
ofiarę. Strasznie agresywne się zrobiły te typiarze. A może dlatego, że ich jest tak dużo? Okej.
あい つ何者だ。
Try luck. Ty, Ramon. Ramon, chodź. Pogadamy.
なんか知らんが、せっかく 地 獄から 出てこれたのによ。
No nie mam kondycji, żeby do niego zalecieć.
俺たちって生き返っても こんな感じなのか。
Fuck you.
こんなことならおとなしくもんでも食 いに行き ゃよかったな。
<laughs> No tego Final Flasha muszę sobie kupić. No dlaczego nie mam kondycji, żeby za niego polecieć? Mógł go spokojnie atakować. No, kondycja, kurde. Co jest z moją kondycją? No, pewnie obżarłem się jakichś chipsów czy coś. Jak to później bywa. No. <clears throat> Nie trafiłem. Nie trafiłem, dobra, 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 już nie musimy się bić. Hehehe. No i koniec. Trochę ich pobiłem wręcz, chociaż nie dawało to tak wielkich skutków. Zwłaszcza, że kurde cały czas zostawałem w dupę.
いいよ、もうバッチリだ。
Chyba, że musiałbym... <clears throat> Chyba, że musiałbym używać blokady, ale jakbym używał blokady, to bardzo szybko by mi schodziła kondycja, przez co bym był bardzo narażony na knockout.
も うほとんど教えることは ないんじゃないかな。
No i też na przykład nie miałbym na to, by się blokować albo uciekać. Chyba że te umiejętności, które wychodzą tak jakby, które przerywają obrażenia zadawane, no to też by nie było głupie. <clears throat> Muszę to obczaić. Dalej, dalej, jasne, że dalej. Zużyłem tylko jedną kapsułkę S, więc mam nadzieję, że trochę tutaj jeszcze rady damy. Muszę sobie tego Final Flasha załatwić od Vegety.
お前なかなかやるじゃないか。
O, no wy naprawdę? Czy to jest Nappa?
リクーム
バータジース
グルだ。
ナッパナソ
ミンテ
ネオギニュー特戦隊。
Co tu robi Nappa? Zaginiony kapitan, Neo specjalny oddział Ginyu. <clears throat> Pokonam wszystkich wrogów. No tutaj będzie chyba gorzej, bo tutaj są wszyscy...
こんなのおかしい ですよ。
What the Ja mam z nimi wszystkimi naraz walczyć?
ギニ ューがいないの にギニ ュ ー特 戦隊だなんて。
Czy wy sobie jaja robicie? Ej, bez kitu.
驚いているようだな。
Dobra, Gurta najpierw można pokonać.
か わいいやつめ。
我々はネオギニュー特戦隊。
Ała! No nie, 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 nie. A, biją, biją, mocno biją.
全 宇宙の精鋭を集めた エ リート中のエリート部 隊だ。
No, mógłbym się ruszyć, czy nie bardzo? Ej, nie mogę się ruszyć. Bez jaj!
俺たちはナメック星でやられた俺たちの仇を討つために地獄からはるばるやってきたのだ。
Nie mam kondycji! A, nic nie mogę zrobić, bo mnie cały czas Znaczy wytrącają z równowagi.
おい、お前、ベジータはどこ にいる？
Gdzie jest ten cały Gurt?
ついでに あの変な頭のサイヤ人の居場所も教えやがれ。
Gurta chcę.
邪魔をするなら準 備運動代 わ りにお前も可愛がってやるぜ。
Dobra. No to chodźcie, jak tak chcecie bardzo, to chodźcie. A, nikt akurat nie podszedł blisko, tak? A może ktoś by mi do pomocy przyleciał? Bym był wdzięczny. Trąg, no właśnie, o to mi chodziło. I teraz ty weź czterech, a ja zajmę się jednym, spoko? Będę wdzięczny.
ああ、ジース、グルド、やられちまったのか。
Gdzie jest Gurt? A! To jest niebezpieczne.
またスペシャ ルファイティングポーズの考え直しだ。
To jest bardzo niebezpieczne.
隊長いないと結構大変なんだぞ。
No nie!
お前らごとき父さんが相手するまでもない。
Ej.
俺が片付けてやる。
Ej, to jest bardzo niebezpieczne.
見直したぞ、そっちの俺。
No chyba sobie jaja robicie.
さっきのミスを挽回しろ。
ハメハメ。
くそ、トレーニング不足がたたったな。
Dobra. W ostatniej chwili.
しっかりするんだ、そっち の俺。
No chodź tu, Nappa.
お前はもっと頑張れるはずだぞ。
No, tak będziesz się bawił ze mną?
こん なと ころで負 けた ら父さんに叱られる。
I ładnie.
そうだ、父さんに胸を張れる戦いをしろ。
No nie mówcie, że nie trafiłem. Czy on stoi na...
ベジータの息子か。
No, znowu się robi.
てめえも地獄行きだ。
そうはいくか。お前こそ地獄に送 り 返し てやる。
Nie to, nie to, nie to. <clears throat> O, dobra. No jakim cudem ja nie trafiłem? Chyba tak daleko to nie sięga, co? Kurde, nie mam kondycji. Muszę mi się kondycję nalować. Ajajajajajajaj. O! Tak też może być. Nieźle to działa.
ちくしょう。ベジータに目にも見せる まで
Ale na daleko, na dużą odległość to nie działa za dobrze. Dobra, pewnie Tronka nie może go stracić, co?
相 変わらず ト スがやった。一気に決めないと危険ですよ。
Dobra, Nappa już jest taki do autu. Ten jest dość, kurde, ciężki, ten Masuo. No, blisko byłeś, nie powiem. Kurde, ciężki.
ギニュー特戦隊の青いハリケーン、バータ様の実力はこんなもんじゃないぞ。
Aaaa!
バータのスピードに は要注意です。
Dobra, chodźcie panowie. Blisko, blisko.
見失わないよ うにしてください。
Do pierwszego miejsca. Ładnie. Dobra, został tylko ten Recoome, tak? A on ma też mało życia już. I na twarz. Yeah! Nieźle wyszło. I ten jak zwykle są dupą.
そっちの俺
No nie mówcie, że C17.
地獄からはるばる来たので、こんなのが相手。
O Jezusie. Jak on dużo ma życia. Ej, co mi zlagowało?
17号。こいつのせいですよ。地球と地獄がつながったのは、こいつは地獄で作られた人造人間17 号です。
Nie! Nie mogę skonsumować kapsułki!
こいつが地上の17号と共鳴することで地獄の穴が開かれたんです。
Dobra. I nie mam tronka przy sobie.
歴史通りです。この後現れた地上の17号とこの17 号が合体し、スーパー17号が生まれるのですが、もしこの強くなった17号からスーパー17号が生まれたら、ただでさえ強いスーパー17号がきっととんでもない強さになってしまいます。
Nie, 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 nie. Dobra.
2人の17号を引き合わせるのは危険です。
Okej.
先にドミブラの洗脳を解かなければ。
Okay.
No znowu mi zlagowało. Kurde, nie nagrywam na swoim komputerze.
何を し ている。早 く来い。
Znaczy na swoim, ale na innym. I tak czasami widzicie, laga potrafi złapać ta gra.
早 く来い。早く 来い。
Nie 30 klatek.
俺と一つ にな るのだ。
Znaczy nie 60 klatek, tylko spada do 30. To wtedy taki lag. Ej, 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 kolego, kolego, bo ja nic nie widzę. Dobra. A, zablokował. A zobaczmy, jak na to się nabierzesz. No nie! Akurat kondycji nie miałem. Okej. Podejdzie tutaj, czy nie? Nie wiem, czy nie zużyję tego na marne. Okej. Udało się. A! Tylko połowa życia?
なんだ、一体どこへ。すぐに追ってください。
Tylko nie mówcie mi, że cały czas to będzie jedna walka, dzięki czemu nie będę mógł... A, nie, to jest koniec, dobra. Bo inaczej nie mógłbym korzystać z następnych kapsułek, nie?
いい よ、もうバッチリだ。もうほ とんど教え る ことはないんじゃないかな。
Bądź co bądź nie wychodzą te walki na złą rangę, bo nie tylko, ale A. Więc nie jest tak źle z moją lameriadą, jeżeli chodzi o <clears throat> tą grę. Powrócimy sobie do gniazda czasu. Słuchajcie, ja wiem, że... Znaczy wiem. Nie wiedziałem za bardzo, jak rozdawać te atrybuty. Rozdawałem według mojego własnego uznania. Pewnie wiele ekspertów znajdzie się na YouTubie, na live'ach i ogólnie od tej gry jest dużo ekspertów. To mogę zapewnić. Ja nie jestem tutaj żadnym guru tej gry. Ja sobie po prostu w nią gram, bo chciałbym zobaczyć, jak przedstawili w niej właśnie historię. Bijatyki nie były nigdy moją dobrą stroną. I mówiliście, że właśnie to jest sposób, jak nie rozdawać statystyk. Być może, naprawdę, być może, ale ja sobie zostawię. Ja sobie dodam jeszcze do super ciosów. Być może źle to zrobiłem, ale potrzebowałbym zebrać wszystkie kule Smoka, Shenrona, żeby móc zresetować moje statystyki i musiałbym totalnie zmienić na przykład styl gry, nie? Także na razie zostaniemy przy tym, bo po pierwsze nawet nie mam tych kul Smoka, żeby zrobić ten reset. Brakuje mi chyba jeszcze jednej. Dobra, zobaczmy, co oni od nas jeszcze chcą. Fuzja numerów 17, narodziny Super 17. Właśnie tego nie pamiętam dokładnie, jak pojawił się Super 17. Być może tutaj mi to zostanie przypomniane.
お前は俺、俺はお前、一つになるのだ。
No nieźle. Co mi się stanie, że zostanę porobiony.
ス ーパー17号が誕 生してしまい ました。
Czy on... Chcecie mi powiedzieć, że on ma jeszcze tarczę przed sobą?
とんでもない強さ を感 じます。
Aha, no to jestem porobiony totalnie.
さて、さっきの礼をさせてもらう。
Ała, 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 super. Jaki damage! No, akurat poleciał daleko. Tak, on się zaczesuje w ogóle, nie? Spoko, ziomuś. Wcale ze mną nie walcz, nie? Ajajaj. Nie jest dobrze, powiedziałbym, że jest wręcz źle. Dobra, zobaczmy, jak to wyjdzie w mój standardowy sposób. Bo mój standardowy sposób jak zwykle działa. <laughs> A, teraz mnie mógł wytrącić z równowagi, bo nie miałem kondycji.
地球の奴らは雑魚ばかりだ。
Wow! Oj, niestety. Dobra, kapsułka jest, ale pewnie ona na długo to nie wystarczy. Auć! I znowu kondycji nie mam. Chyba sobie jaja robicie. Mogę wstać? Nie widzę go. No, bycie zalał, no. No nie, ja nie mogę go w ogóle uderzyć. On cały czas na gardzie prawie jest. Jakbym zasponsorował działo czosnkowe. Też był na gardzie. Tylko ja właśnie nie widzę jego gardy. O! Czyżby mi ktoś przyszedł do pomocy? Proszę, chcę pomoc. <gasps> O, Songo. No siema. Mamy taki sam strój.
オラを地獄に閉じ込めて、ず い ぶん 好き勝手やってくれたじゃねえか。
Songo, proszę, pomóż mi z nim, naprawdę. Będę w niebo wzięty.
悟空さんと力を合わせてスーパー17号を倒してください。それでこの歴史の歪みはなくなるはずです。
O, dobrze, dobrze. Trochę go wybiłem, przepraszam. Aha, chcecie mi powiedzieć, że to jest dopiero połowa jego tarczy, tak jakby, tak?
この程度とは期待外れだな。
そいつはちょっと歓迎が甘えんじゃねえか。
O! Nie, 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 nie. Co jest? Zmienisz się w? Tylko chyba jedną formę możesz się zmienić. Dokładnie tak myślałem. Dobra, Songo, chodź tutaj. Pokonamy tego typka i będzie po sprawie. Ajajaj. Nie mam kondycji cały czas, żeby za nim lecieć. Okej. No jak to nie trafiłem? Dobrze. No niezły spam. Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. No nie to muszę używać, jak on odlatuje daleko, tylko działa czosnkowego najlepiej chyba. Dobra, już ma normalne zdrowie, więc spoko. To albo działo czosnkowe by się przydało właśnie, jak go odbijamy daleko. No to się rozbija strasznie. Nie ten przycisk. O, jeszcze go tam dobić w trakcie jak lata. Ajajaj. Dobra, mam powoli mało życia. To na blisko. Aj, rzucił mną. Dobra, muszę się naładować. Son Goku sobie tam świetnie daje radę, prawie w ogóle nie doznał obrażeń. Jego jak się tutaj zaspamuje ciosami, to on jest praktycznie... No i cały czas powtarzam, żebym używał czego innego, jak go odbijam.
何なんだ貴様。
Aj.
貴様さえいなければ。
Dobra.
甘いな。
Nie. I patrzcie, bez ultrabombowca. Aj. Teraz chyba będę ultrabombowca musiał sobie... Aj, nie, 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 nie bij.
や ばいやつだ。俺の時代にいた17号とは全く比べ物にならない。
Pięknie. Ładnie. Czy na koniec ultrabombowiec wejdzie?
No nie, tak mało zabrakło. Pięknie. Siadło. Nagroda w zasięgu wzroku, dostałem na osiągnięcie.
い いよ、もうバッチリだ。
Nieźle.
も うほとんど教えることはない んじゃ な いかな。
Znowu ranga A. Nie wiem, czy mnie rozpieszczają, czy chcą mi poprawić humor.
またあのおかしな穴のせいで取り逃がしちまったな。おめえ、またどっか行くのか？また世話になっちまった。この借りはいつか返さねえとな。
Już mi się poniekąd odwdzięczyłeś tym, że przyleciałeś mi pomóc. To na pewno.
ワームホールがスーパー17号まで吸い込んでしまうとは、これは偶然ではないでしょうね。
ベビーとスーパー17号の2人を使って大きな歴史の改変を引き起こだったんでしょうね。これ以上歴史の改変を大きくするわけにはいかないわ。次が最後のチャンスだと思って気合い入れなさいよ。
はい。
その前にちょっとお茶でも飲みますか。
Badumc. Okej, to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapę w górę oraz zostawcie komentarz, będę bardzo wdzięczny, a my widzimy się następnym razem. Także trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie, pa pa.